Ej, jest gnój, nie? No nie przeżyję tego. I ten zastrzyk jak masz.
Co ty?
Wilki!
Wow!
O wow.
Bandażować? Ale mnie kurde... Zdążyłem broń przeładować.
To to taka Dasia, ale ty tam siejesz spustoszenie. Dasia już tam rąbie, nasza such dziewucha.
Nie.
Niech ona zapierdala, a my sobie pie pieczmy mięsko.
Mam wilczy apetyt.
O kurde.
Się ten kijek złamie.
Trzymam.
Jak się rozpaliło od razu, jak ta słoninka wycieka.
Mm.
O.
I ten zapach.
Привет.
O, cześć Przenio.
O!
Dobra.
Прошу.
Kurde, nie wiem, czy tędy schodzić da się.
Gdzie jesteście?
Yy, schodzimy ze starego ja.
Moja wybór.
Ale skok, ale skok.
Auć! Złamałem nogę! Złamałem nogę!
Nie żartuj.
Ja też.
Co wy tam?
Wow!
A ja jestem w ogóle, co jest?
Ej!
Ratujcie mnie. Ratujcie mnie szybko, tam nie wiem co róbcie, reanimację.
Gdzie ty jesteś?
Co, padłeś?
No leżę tu koło ciebie, tam gdzie ty skoczyłeś. O, wstaję chyba.
O kurwa, Ara.
No wstaję.
<laughs> Jezus, ale jebnął.
Ej! Ej, dalej, róbcie coś.
Ale co? No.
Dobra, sam se salinkę, sam se salinkę robię.
Boże, rzeczy nie mam przy sobie, żeby ci zrobić.
<laughs>
A ty, Dasia, żyjesz normalnie, tak? Bez niczego?
No, Ja sobie zeszłam normalnie. A ty co?
No ten, zrób mi tego.
A ty też?
No.
Mi też, mi też.
No chyba was pogięło.
Mam złamaną nogę, Dasia.
<laughs> Leżą takie dwa szczupoki.
No.
Ja dobrze, że ja... Dobrze, że ja salinkę miałem tej, bo mnie przeżył.
Ale napierdala.
Um.
Ruszaj się.
No. Ty.
A ty, Slotar, gdzie jesteś? W Kabanino?
I tyk dum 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 dum. I i o. Ach to, ale to zrobili, ale to... Chodź tu, babcia.
Akcja.
Babcia, zostaw mi dobrze.
Jaka wściekła.
Coś ci dam, coś ci dam od babuni.
Papryczka. Jezu, już mogę sałatkę zrobić.
Ja mam makrelę, to sałatkę z makreli.
George, Wiesz, co ci do sałatki potrzeba? Proszę. <laughs> Do sałatki. Mm, no
Ale kurde, widzę, że tu się nie szczypiecie.
Ale ładnie to wygląda. Ile tu jest, ile tu jest miejsc na kampienie w ogóle? No.
Restart za pięć minut, może zostaniemy.
No, to weź zaparkuj i gdzieś schowaj sobie tam. To wysiadasz?
No, no. Ja tu zjadę na parking.
Zobacz, Dasia, jak to tu wygląda, to słońce to.
Co, burza idzie?
No.
Zobacz, jak to tu wygląda.
Here. My name is Reverend Stone. Nice to meet you all people. And uh, You have been the most kind.
nice to meet you.
Good luck.
to you too.
Good luck to you
Good luck and have a nice day.
I hope we see you again.
Have a nice day.
Bye bye.
Bye.
See you next time, my friend.
Yep. Peace.
Dobra, gdzie zbiórka?
My jesteśmy...
Przy kamo?
Znaczy, chodźcie do tego czar- czarnego domku.
Tą siatkę jak wziąłeś, to sobie zacznij.
Ej, poczekaj, bo ja... Ej, jo! Patrz, tu jest. Wkładam do tego mylika.
Strzały?
Co?
Za nami. Kasia, żyjesz?
Yy, ledwo.
Cholera.
Ja jestem w baraku naprzeciwko.
Nie, w rękę dostałam.
Bandażuję się.
Zobacz, jak mi się broń trzęsie.
O kurde.
Ktoś walczy z zombie?
To nie.
A masz tabletki jeszcze przeciwbólowe, to wiesz.
Nie, właśnie nie mam. Ty biegasz, George?
Nie?
Ktoś do baraku wbiegł.
Chyba mojego. Kto strzela?
Biłam. Muszę się zabandażować.
Brawo.
Że kolegę zostawił.
Ktoś idzie, ktoś idzie.
Ktoś biegnie? Ktoś biegnie?
Ktoś biega.
No dobra, zdech.
Pięknie. Pięknie.
Nie, ale dostał z trzech stron. Nie? Przed nami.
Słyszę go.
Kurwa.
Biegnie. Wow! Wow!
Jest, pan George, żyjesz?
Nie. Czy musicie coś zrobić ze mną? Jezu.
Ostatnim raksem cię bandażuję.
O Jezu, co to było? Niech... O, ale to boli.
Macie może raksem?
Ruszaj się. Nie ruszaj się. Już lepiej? Pięknie wyglądacie, wiecie? Tak z boczku, jak się stanie.